I bam! Bam, bam, bam! Pięknie zrobił to Mateusz Rębecki.
Mateusz Rębecki, nowy mistrz organizacji Fight Exclusive Night.
8 zwycięstw przed czasem w 9 pojedynkach.
8 razy biłem się na Fenie, z tego 7 razy wygrałem przed czasem, 5 razy biłem się o pas mistrzowski, także to chyba najwyższy czas, żeby dostać się do UFC.
Fenomenalny cios!
Od początku widziałem w nim duży potencjał, widziałem w nim olbrzymie umiejętności i ogromną ambicję i pokazał, że warto na niego stawiać.
Moje marzenie to było, żeby móc się z tego utrzymywać, żebym robił to jako zawód. Na dzień dzisiejszy właśnie ten zawód wykonuję, także jestem, można powiedzieć, spełniony.
Mateusz Rębecki bez wątpienia jest najlepszym zawodnikiem FEN bez podziału na kategorie wagowe. Kolejne wyzwanie przed nim. Barrios jest bardzo zdeterminowany i ma jeden cel w głowie. On myśli tylko o tym, żeby zdetronizować naszego czempiona.
Volé desde Argentina a Polonia para mostrar a todos los aficionados el poder de los peleadores latinos. Voy a hacer una excelente pelea y le voy a sacar el título a ese enano.
Trafił Rębecki! Zobaczymy, jak silny fizycznie jest Chińczyk!
Niepokonany od ponad 4 lat.
Podejmiemy rękawice z każdym, żeby tylko móc pójść do góry.
Nie kalkuluję, ponieważ jeśli chcę bić się na poziomie światowym, to muszę tych rywali wybierać bardzo mocnych.
El enano Rębecki es uno de los mejorcitos aquí de Polonia. Cuando entre a la jaula no voy a tener compasión de él y será mía la victoria.
I od razu, od początku, ogniem piekielnym.
Chłop z Argentyny specjalnie przylatuje do Polski po to, żeby walczyć ze mną, ale jeszcze nie spodziewa się, że to będzie jego najcięższa walka w karierze.
Zamów galę już dziś w usłudze Pay-Per-View i oglądaj FEN 32 20 lutego. Wejdź na stronę fenmma.tv i przeżyj ogromne emocje razem z nami.